Zeszyt dziewięćdziesiąty czwarty, dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Ciąg dalszy orędzia Ducha Świętego. Zwróciłam się do Niego ze słowami: Ach, moja radość jest wielka w tej chwili. Ty napełniasz moją duszę nie tylko swym transcendentalnym światłem, lecz także radością. Tak, moja umiłowana, moim bogactwem jest także radość. Ty jesteś moją pociechą w chwilach niepokoju i w czasie boleści. Ty pocieszasz moją duszę, o doskonały. Swą kochającą czułością stale towarzysz mojej duszy. O chwalebny tronie, mój Boże, najwyższy od całej wieczności, przyjdź wykorzenić każde zło, które znajduje się w Twojej świątyni. Okaż mi współczucie, ukaż mi Twe święte oblicze. Moja życzliwość jest z Tobą, moje słabe dziecko. Objawiłem Tobie i innym myśl Chrystusa. Chrystus zaś objawił Ci myśl Ojca. Nie wątp w moją moc, nie wątp w moją łaskę, jakiej Ci udzieliłem, ażebyś była zdolna usłyszeć mnie, zrozumieć mnie, a tym razem popatrzeć na mnie. Moją łaską opróżniłem Cię i napełniłem Cię sobą samym. Bądź więc radosna. Chcę, byś zawsze była radosna, gdyż niebo jest Twoją ojczyzną. Vassulo, przez te wszystkie lata cieszyłem Cię melodią mojego głosu. Najpierw w Twoim sercu i w Twojej myśli. Następnie przyznałem Ci jeszcze jedną niezasłużoną łaskę. Patrzysz teraz na mnie w tym wyjątkowym ujawnieniu się. Jestem Twoim pomocnikiem, lecz Ojciec i Chrystus są nimi także. Kontemplowałaś obecnie tego, który przenika wszystkie istoty. Nie możesz być zaskoczona, że świat pozostaje dziś martwy na moje wezwanie i kiedy słyszy, nie rozumie. Tak długo, jak długo będzie nim kierował zły i będą lgnąć do tego przemijającego świata, pozostanę dla nich kimś nieznanym. Ja jestem wewnętrznym źródłem jedności chrześcijan. To we mnie powinniście złożyć wasze nadzieje i mnie powierzyć wasze zjednoczenie. Ja jestem źródłem nadziei, wiary i miłości. Nieskończenie bogaty, szczycę się moją chwałą.
Ja jestem duchem ożywiającym powstającego z martwych Syna i tchnieniem ożywiającym wasze śmiertelne ciała. I ciebie, żyjącą dla nas, ożywi moja boska moc, żebyś była przeznaczona do chwały. Nie tylko cię wskrzeszę, lecz uwolnię przed tobą drogę, żebyś weszła do naszej chwały, stając się naszym przybranym dzieckiem i dziedzicem naszego królestwa. Powiedziałem ci, że to ja jestem źródłem nadziei. Jeśli mnie przyjmiesz jako twego pomocnika, przyjmiesz nadzieję. Ja zaś, jako ten, który wie, jak wyrazić twe błaganie, wyrażę je słowami mądrości i zgodnie z naszą myślą, w sposób, jaki będzie nam miły. Ja jestem Twoją nadzieją, odkąd w Tobie ustanowiłem moją siedzibę. Ciesz się nadzieją, że ja Cię ocalę i wzniosę. Ciesz się wolnością, jakiej ja Ci udzielam, i posiadaj mnie, jak i ja Ciebie posiadam. Wtedy, dopiero wtedy moje królestwo rozpocznie się w Tobie. Rozpocznie się, gdy Twoja dusza stanie się tak piękna, jak małżonka obleczona w weselną szatę dla oblubieńca. Wtedy uświadomisz sobie ze łzami w oczach, że nie byłaś stworzona po to, aby pozostać niezamężną, lecz byłaś moją oblubienicą, a ja, Duch Święty, Twoim oblubieńcem, małżonkiem całej ludzkości. Ja uświęcę Twą duszę moim objęciem i królewską szczodrością. Czy zapomniałaś, moja umiłowana, jak w nocy, na krótko przed naszymi zaślubinami, Twoja dusza tęskniła za mną i jak Twój duch mnie szukał? Czy widzisz teraz, jak zachwycająca jest moja miłość? Czy widzisz, jak nasza trynitarna świętość i czułość niczym słodka woń ogarnia wszechświat, napełniając go zapachem? Wszystkie dusze, z którymi jestem zjednoczony, stają się oblubienicami. Naszą zażyłością pociągamy je ku nam i stajemy się dla nich oblubieńcem w każdym dniu ich życia, a one, zakochane w nas, ufnie powierzają nam siebie i to w sposób tak pełny, że pachną naszą boską miłością, stając się jedno z nami. Teraz, moja bardzo droga duszo, miej odpoczynek we mnie i pozostań moim triumfem. Wraz z Ojcem i Synem mówię Ci, kochaj jedynego Boga w Trójcy z całego swego serca, z całej swej duszy i całym swym umysłem. Błogosławimy Cię za to, że nam poświęciłaś swój czas i że nam służyłaś.